Dzień dobry Państwu. dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tutaj czeka na mnie paczka z deagostini. Zaraz zrobię tutaj trochę miejsca, żeby móc Wam pokazać te modele, które tym razem dostałem z prenumeraty. Jak widzicie, za dużo się tutaj nie zmieniło. Dzisiaj, dzisiaj dopiero wróciliśmy z Egiptu. Myślałem, że może uda się gdzieś w Hurgadzie albo gdzieś tam spotkać jakieś starsze auta, ale takiej wycieczki nie odbyliśmy z uwagi na, na moją nogę. I może lepiej, dlatego trzeba będzie tam wrócić. Oczywiście trochę, trochę jestem zawiedziony, no ale niestety lepiej, lepiej w ten sposób. Dobra, zrobię to szybciej. Cyk, tu mamy jeszcze z ostatnich nagrywek Jelcza, Warszawy. Dobra, tu mamy mniejsze autka. I teraz tak, kolekcja deagostini, Legendy F S O. Ja ją Wam już pokazuję od dawna. Jak się okazuje, jeszcze, jeszcze się nie, nie będzie kończyła. Zaraz zobaczymy, który tutaj numer tym razem doszedł i jakie to są auta. Ok, już, już wiadomo. Tu mamy tak, Polonez. Polonezy wychodzą im bardzo dobrze. Zresztą jak większość moim zdaniem. Dobra, teraz to sobie odkładamy. Wyjmujemy jeszcze drezynkę. No i popatrzymy, co my tutaj mamy. To od razu idzie do spalenia. Ok. To mamy numer siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt sześć. Zaczynamy od siedemdziesiąt pięć. Warszawa Drezyna. M dwadzieścia Warszawa oczywiście. Tutaj są zdjęcia z Rzeszowa, tutaj, ale to już sedanka, jak widzicie. Dobra. Tutaj piękna M dwadzieścia, tutaj też. Więc coś tutaj możecie liznąć wiedzy w temacie drezyny, jeśli będziecie mieli ochotę. Tutaj opis modelu ze zbliżeniami, zdjęcia z F S O. Tutaj to już zdaje się jakieś zwiedzanie tego, co zostało po F S O. A, spojrzeń na tętniącą niegdyś motoryzacyjnym życiem halę fabryczną. No niestety. A w kolejnym, w kolejnym numerze będzie, będzie Polonez i do niego też się zaraz odniesiemy.
M dwadzieścia. M dwadzieścia drezyna. Koła. <laughs> No tak naprawdę to ciężko mi tutaj powiedzieć cokolwiek na żywo. Nie widziałem tych kół. Po zdjęciach, to co przed chwilą tam sobie obejrzałem i to co kojarzyłem z, z wcześniej, no to wydaje się, że jest to odwzorowane bardzo dobrze. Zderzak, te wszystkie przetłoczenia, zobaczcie, wszystko tutaj jest na miejscu. Tak jak trzeba. Nie widać tutaj żadnych braków i jakichś rażących niedociągnięć. W zasadzie żadnych niedociągnięć nie widzę. Bardzo ładny przód. Przyznajcie sami. Jest ekstra. Tak wygląda z góry. Dobrze. Tu ją stawiamy. Przechodzimy do, do Poloneza. Polonez Caro Plus. Policja. Już nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy już będzie można wszystkie, wszystkie tutaj te policyjne, czy, czy jakieś straże pożarne ustawić obok siebie i popatrzeć na nie. Ale zdaje się, że ta kolekcja jeszcze się nie kończy, więc spodziewam się kolejnych może jeszcze. Tu jaki ładny, a tu jaki ładny kolor, rzadki. Takiego Poloneza w ogóle mam, mam na kanale nagranego w Gdańsku. Polonez należy do kolegi Konrada, którego pozdrawiam. Jest to ekipa F S O Pomorze. No i tu mamy opis modelu ze zbliżeniami, ale te zbliżenia zaraz zrobimy sobie oddzielnie. To już nieistniejący tor. Nie wiem, czyja to replika, bo było ich kilka, ale chyba ta, która, ta, która stała albo stoi nadal w, na Okęciu, na lotnisku, chyba jest zrobiona lepiej. Tak mi się, tak mi się wydaje. I tu jest, zobaczcie, tu jest zapowiedź hiciora. To będzie ekstra. Tego się nie mogę doczekać, ale już tutaj widzę tak jakby za szerokie opony, ale może to się zmieni. No dobrze. To pokazujemy, co my tutaj mamy. Te polonezy zawsze wychodziły dobrze. Caro kojarzę takie bordowe w, w Orciari. Świetnie odwzorowane. Tutaj dekielki też są fajnie zrobione.
M O A. Światła ładnie odwzorowane. Nie ma tutaj żadnych niedociągnięć. Jeśli chodzi o koła, zwracam na to uwagę, bo jakieś dwa razy może zdarzyło mi się coś takiego. Kogut. Zobaczcie, jak jest ładnie zrobiony. No, jak dla mnie super. Zobaczcie, że cały czas je pokazuję w tych blistrach, ale tak postanowiłem, że póki nie wiem, kiedy ta kolekcja się skończy, to, to sobie na razie nie będę ich wyciągał, tak na wszelki wypadek, żeby na pewno zrobić albo, nie wiem, gdzieś kupić jakąś, yy, jakąś taką gablotę dla nich, która będzie jakoś skrojona na miarę tej kolekcji. Tej kolekcji. Zobaczcie, ile ich jest. Tutaj mamy numery siedemdziesiąt sześć i siedemdziesiąt pięć, ale już tutaj jest zapowiedź, zapowiedź numeru siedemdziesiąt siedem. Gdzieś mi się tam na Facebooku obiło, że ma być ich osiemdziesiąt, ale, ale nie jestem pewien. Poprawcie mnie, jeśli macie takie informacje już takie pewne. Kolekcja wygląda pięknie, bardzo cieszę się, że ją mam. O, tutaj widzę, że kot wrąbał mi się i jest kilka autek. No oczywiście to nie jest ta kolekcja, ale ta Skoda też tutaj pasuje w tej skali. Te maluchy oczywiście też. To jest inna kolekcja. Niewiadówka tak samo, a niewiadówka w ogóle bardzo fajna. Ja mam dwie. Tu mam jeszcze komplet. Udało mi się ustrzelić w Ostrym Biegu, że dwa takie komplety. No dobrze, proszę Państwa, to tyle. Uszanowanko na teraz i widzimy się w kolejnych, w kolejnych filmach. Dzisiaj prawdopodobnie będzie coś z Polonezem Węgrem i może z Mazdą M X pięć, która czeka na badanie techniczne, to znaczy muszę pojechać i je zrobić, bo strzelam, że, że przejdzie je bez problemu. No dobrze, to tyle. Uszanowanko.